Pogoda jaka jest, każdy widzi. Do wiosny zostało jeszcze trochę czasu, pączków na drzewie jeszcze nie ma, ale my dla Was sprawdzimy, czy, a właściwie gdzie na Łazarzu można dostać innego rodzaju pączki, bo zabieramy Was w słodki spacer po Łazarzu. Także bądźcie z nami. Co ma pączek do placka?
Cześć, pączek jest jednym z najlepszych tradycyjnych wypieków. Nasze babcie wszystkie piekły pączki, smażyły pączki. Każdy jest inny, każdy ma swoją własną unikalną recepturę, więc my, opierając się na przepisach babcinych, tutaj też opieramy swoją wiedzę na babci Antosi wiedzy.
A skąd i kiedy w Masz Babo Placek pojawiły się pączki?
Od samego początku pieczemy pączki przy okazji Tłustego Czwartku, ostatnio też przy okazji Andrzejek, ponieważ poznaniacy to tak zwane słodkie dupki i uwielbiają pączusie. Działamy już parę lat, szczerze mam bardzo słabą pamięć do dat i myślę, że jest to około ośmiu.
Co powinien zawierać dobry pączek?
Bardzo dobre, zrównoważone nadzienie, pyszną skorupkę i lukier.
A jakie pączki wy macie w swojej ofercie?
W tym roku pie-, smażymy pączki z pieczonym jabłkiem i kruszonką. Mamy marmoladę różaną z lukrem malinowym, mamy creme brûlée oraz przepyszne smażone powidła z lukrem klasycznym.
A jaki jest twój ulubiony pączek i dlaczego?
Mój ulubiony pączek nie znalazł się w ofercie. Jest to pączek z twarogiem e, oraz lukrem śmietanowym, chociaż bardzo konkuruje też z pączkiem z bitą śmietaną.
A jak oceniasz Łazarz pod kątem tego, ile pączków można tu kupić?
Ile pączków można tu kupić? Myślę, że są dzielnice, w których można kupić więcej, ale tutaj, biorąc pod uwagę, że smażymy my, dżungla, myślę, że krem i oczywiście pączuś i kawusia, no to Łazarz jest dobrze zaopatrzony w pączki, poza jeszcze dużymi cukierniami.
Jesteśmy nadal na Łazarzu, nadal szukamy najlepszego pączka na Łazarzu, a właściwie po prostu dobrych pączków na Łazarzu. Lokal nazywa się Pączuś i Kawusia. Czy można zjeść tu pączki? Nie wiem, nazwa wskazuje na to, że nie, nie możemy się spodziewać, czy można zjeść tu pączki, czy nie, także musimy iść to sprawdzić. Skąd miłość do pączków?
No ale to chyba wszyscy mamy, to jest wpisane jakąś taką tradycję, każdy ma gdzieś w domu taki obraz rodzinnego jedzenia pączków, czy z, czy z babcią, czy, czy gdzieś w jakieś miejsce, które się pączka po drodze gdzieś łapało. To chyba jest ogólna nasza narodowa miłość, więc tak.
A jednak u Was jest pączuś i kawusia, a nie na przykład drożdżowiec i kawusia, więc dlaczego akurat ten pączek?
Nie wiem, no to jest bardzo wdzięczne. W ogóle drożdżowe jest wdzięczne, więc każda wariacja ma swoje wady i zalety. Ten pączek y, ma w sobie wszystko, bo możemy go traktować jako takie płótno do pisania na tym różnej historii. Jest fajny, może być jakimś deserem. Jest bardzo fajny, taki do łapki. Z jednej strony jest bardzo nieformalnym deserkiem. Może być od święta, może być to późne drugie śniadanie, więc no, pączek nam się spodobał, bo był taki bardzo super uniwersalny.
I jakie pączki można u Was spotkać?
Mamy pączki bardzo różnych rodzajów. Mamy może ze czterdzieści różnych smaków, które rotujemy gdzieś sezonowo. Mamy ten przywilej, że jesteśmy blisko rynku łazarskiego, więc sobie możemy pozwolić na takie świeże owoce, kiedy jest sezon. Dużo pączków, najwięcej pączków tych, których sprzedajemy, to są pączki takie dosyć proste i dosyć takie w smaku przypominające gdzieś taki konfitura, lukier albo konfiturka, kruszonka. To są takie smaki, które cieszą się największą popularnością, ale też robimy wiele pączków takich trochę zwariowanych, takich wieloskładnikowych, gdzie się dzieje tam kilka różnych smaków. Już się możemy tym pobawić, więc robimy bardzo różne. Staramy się mieć wybór pięciu smaków codziennie, żeby każdy znalazł coś, co lubi.
A macie jakieś takie zwariowane bestsellery?
To sezonowo jest, to są takie mody. Wiadomo, nie? Był taki moment, kiedy wszyscy jedliśmy pistacje i, i wtedy rzeczywiście tak było. Był taki moment teraz naszym takim, takim fajnym pączkiem, który teraz się fajnie popular-, spopularyzował, to jest kombinacja malina z maczą. To jest też taki kochany. Mamy też pączek, którego nazwaliśmy kiedyś Barbie i on miał jagodę, kremik yuzu i czekoladę ruby, więc straszliwie dekoracyjny, taki trochę właśnie frywolny, różowiutki z taką koronką kremową na górze. Także tak, takie pączki też cieszą oko i są rzeczywiście już takim deserem. No i smakowo gdzieś tam jest kilka warstw tego, co można, co można odkryć, więc każdy kęs coś tam przynosi nowego.
Jeśli chodzi o tłusty czwartek, to czy w tłusty czwartek pączki smakują jakoś lepiej?
Dla tych, którzy... Ym, Tłusty czwartek jest jakimś symbolem, więc jeżeli ktoś, to jest ten dzień, w którym je te pączki rzadko, ale właśnie je w tłusty czwartek, to wiadomo, to będzie smakowało lepiej. Albo to jest dzień, w którym robiliśmy w domu, smażyliśmy pączki i pamiętamy to, to to będzie smakowało lepiej, bo to jest pewna tradycja. Więc jako takie, jako wydarzenie, jako takie święto, jako taki kalendarz nas, jako przygotowanie do być może Wielkiego Postu, ten ostatni, to jest ostatni tydzień zapustu, czyli to jest ostatni tydzień karnawału, to jest ten moment, w którym się bawimy już, bo już za chwilę jest koniec, więc to jest świętowanie i w tym znaczeniu tak, na pewno pączki będą smakowały niektórym lepiej. Są takie osoby, które jedzą tylko raz w roku, więc owszem, tak, pewnie.
A czy poza tłustym czwartkiem jest jakieś, są jakieś takie święta albo dni, kiedy poznaniacy pączki kupują chętniej?
Bardzo ciekawe, bo ja nie jestem z Poznania, nie urodziłam się tutaj i pierwszy, my jesteśmy osiem lat. I pierwszy rok to był kalendarz zdziwień, bo my nie wiedzieliśmy, że poznaniacy to są ludzie, którzy świętują na słodko właściwie wszystko.
Więc podkoziołek to jest, czyli wtorek przed Środą Popielcową, to jest słodkie święto i pączkowe. Sylwester jest taki. I były takie, właśnie to są takie dwa du- duże oprócz tłustego czwartku święta, w których się je mnóstwo pączków w Poznaniu. I to jest, wydaje mi się, unikalne i wspaniałe. Nawet nie wiedzieliśmy, że to będą nasze takie bardzo, bardzo mocne dni pączkowe i oczywiście dowiedzieliśmy się w twardy sposób, kiedy... I to właśnie to są takie jeszcze dni, w których taka nasza tradycyjni sąsiedzi przychodzą po te pączki, wtedy ten pączek musi być ze śliwką, konfitura śliwkowa, musi to być tradycyjnie pączek malina róża, czy też róża. Wtedy jakby stawiamy na to, żeby to było to, co się zapisało w tradycji jako pączek.
No to moje pierwsze pytanie brzmi, jesteśmy w dżungli. Czy dżungla to naturalne otoczenie dla pączka?
Oczywiście, dla pączka jest, każde otoczenie jest prawidłowe.
A skąd u Was miłość do pączków i w ogóle pomysł, żeby je tutaj wprowadzić?
Ja kocham drożdże i uwielbiam wszystkie wypieki, które są drożdżowe, więc pączek jest naturalnym jakby wyborem, tym bardziej w taki czas. No i poza tym tłusty czwartek, pączki, no jakby można zjeść każdą ilość i nie mieć wyrzutów sumienia, więc halo, <laughs> wiadomo.
Pączki są u Was dostępne tylko w tłusty czwartek?
Tylko w okresie tłustego czwartku, czyli trochę wcześniej i jakiś maksymalnie tydzień po tłustym czwartku. W ciągu roku bardzo rzadko u nas są pączki.
Skoro dżungla, to też wypada zapytać, czy te nadzienia do pączków i wasze smaki pączków są takie bardziej tradycyjne, czy jednak dzikie?
Hmm. Myślę, że są trochę pomieszane, bo są bardzo tradycyjne, tak jak budyń taki domowy e, z mleczną czekoladą, ale są też lemon curd z bezą włoską. Przyjmijmy, że lemon jako egzotyczny owoc jest troszeczkę bardziej szalony, aczkolwiek chyba trzymamy się standardów.
Macie pączki, jak pani też wspomniała, głównie raz do roku. I też na przykład trendy, jeśli chodzi o pączki, czy w ogóle słodycze, się zmieniają dosyć tutaj dynamicznie. Tak. Czy wy to zauważacie jako właśnie tutaj producenci pączków w ten tłusty czwartek?
Pistacja jest chyba taką y, rzeczą, która dominuje od wielu lat, aczkolwiek w tym roku y, jest szaleństwo na punkcie naszego budyniu waniliowego. I y, odkąd nagrałam właśnie filmik, <laughs> jak jem ten budyń waniliowy, tego pączka, kocham go całym sercem, cały rok na niego czekałam. Y, To faktycznie on zdobył dosyć dużą y, ilość jakby sympatyków, więc chyba to jest taka zaskoczo- takie zaskoczenie tego roku, y, bo on był też w zeszłym roku jako mój faworyt. I nie miał takiej popularności jak teraz. Teraz faktycznie dobry budyń waniliowy to jest to. Jest to. <laughs>
A jeśli chodzi właśnie o wasze słodycze, pączki, jeśli byśmy robili taki ranking popularności tutaj u was, cieszą się większym zainteresowaniem niż inne słodycze, czy podobnym?
Mhm.
Tłusty czwartek to jest taki czas, gdzie chyba pączki faktycznie dominują, ale to prawdopodobnie wszędzie. My wprowadziliśmy w tym roku jeszcze kronaty. To jest taka fuzja między ciastem półfrancuskim, które używam na croissanty, a ciastem takim drożdżowym stricte na pączki. I wprowadziliśmy to w tym roku i to faktycznie też jest takie, takie szaleństwo. Myślę, że tak by można było stwierdzić, że pół na pół jest sprzedaż tych kronatów i pączków, więc no, to są takie dwa produkty chyba teraz sezonowo. Poza tym to croissanty.
A jaki jest sekret albo co musi zawierać taki idealny pączek?
Ja bardzo lubię, kiedy jest wanilia dodana do pączka. Jak jest wanilia, to to ciasto drożdżowe jest takie, mm, ono ma to coś w sobie. Um, oczywiście musi być też, ja używam większej troszeczkę ilości soli, bo uważam, że wtedy balans tego ciasta jest zdecydowanie lepszy. No i czas. Czas trzeba dać dużo dobrego czasu ciastu drożdżowemu, żeby ono mogło dojrzeć, wyrosnąć i wtedy są takie pełne walory tego ciasta. Ten pączek jak się je, to on wraca do swojego formy i on jest takie puszyste, lekkie, takie mm, miłe. Nie umiem tego w słowach, ale po prostu jak to się je, to czuć, kiedy pączek miał swój czas, miał czas, żeby dojrzeć, um, a kiedy nie. <laughs>
A jak wygląda wasz czas w tym okresie tłustego czwartku? Czy nie jest zdominowany przez pączki?
Jest. <laughs> Dzisiaj też robimy zamówienie dla firmy i w sumie jestem od drugiej tutaj już i, i robimy pączki. E, więc tak, ten czas zdecydowanie jest szalony dla, dla całej ekipy i takiej pieczącej ze mną e, jest zdominowany w stu procentach przez pączki.
Muszę też spytać, jak pani ocenia urodzajność pączkową Łazarza generalnie?
W tym czasie w sumie to mamy wiele miejsc, gdzie są bardzo dobre pączki. Jakbym miała się zastanawiać, czy, czy są to najlepsze pączki w Poznaniu, to uważam, że Łazarz faktycznie jest takim miejscem, gdzie warto wybrać się na pączka, bo mamy i klasyczne pączki w Masz Babo Placek i mamy wegańskie pączki, które są w Powolności. No i mamy pączuś i Kawusia, który jest absolutnie w ogóle tutaj jakby bezkonkurencyjny. No i jesteśmy my, które mamy też bardzo dobre pączki, więc Łazarz tak, na tłusty czwartek na pewno stoi bardzo dobrej jakości pączkiem.
Skąd pączki? Skąd pomysł na pączki?
Pomysł głównie to są trendy, są trendy cukiernicze, które się zmieniają co roku. Niektóre smaki wracają cyklicznie, tak jak klasyki, które były dwadzieścia lat temu, to oni się pojawiają teraz. No a głównie to są trendy, które teraz rządzą na rynku. Szczególnie to chodzi o czekoladę dubajską, którą też tutaj mamy wersję pączka.
A czy ma pan jakiś swój ulubiony trend jako szef kuchni?
Myślę, że to są klasyki, to są bardziej klasyczne rzeczy, ponieważ Prawie rok czasu spędziłem we Francji i dostałem tą podstawę cukierniczą we Francji i te wszystkie klasyczne rzeczy, takie jak crème pâtissière, który jest klasycznym budyniem na żółtkach, mleku. To są takie podstawowe rzeczy, które uwielbiam i czasami lubię w jakiś sposób polepszyć, używając produktów i nowoczesnych technik, które mamy teraz na rynku.
Czy francuskie pączki różnią się od tych naszych lokalnych?
Generalnie nie. Generalnie to wszystko jest to samo. Ciężko w jakiś, w jakikolwiek sposób wzbogacić sam pączek, jeżeli chodzi o ciasto, ponieważ to są takie klasyczne, podstawowe rzeczy. To jest mąka, cukier, drożdże, masło, wanilia, mleko, nic więcej.
A jaki jest sekret dobrego pączka? Co taki dobry pączek musi mieć, jaki musi być?
Świeże, dobre produkty, nie żałować, nie szukać jakichś tanich rozwiązań i, i to wszystko.
I ten okres dookoła tłustego czwartku u Was dominują pączki?
Tak, tak naprawdę to dominują pączki. Czasami ludzie przychodzą, chcą jednak coś innego, na przykład jakiegoś torta w całości, ponieważ ktoś ma urodziny, pączek na to nie za bardzo się nadaje, ale ogólnie tak, pączki.
A jakie są Pana oczekiwania względem tego pierwszego Waszego tłustego czwartku?
No, na chwilę obecną mamy już zarezerwowanych około trzysta pięćdziesiąt sztuk i ja myślę, że tak, taka sama ilość mniej więcej będzie sprzedana w wolnej sprzedaży.
Co ma wspólnego pączek i chleb?
Obydwie rzeczy są przepyszne, w obydwie rzeczy wkładamy mnóstwo miłości. Czy to są rzeczy z tej samej kategorii? Raczej nie, poza tym, że obydwie są jedzeniem, ale wszyscy je kochamy.
Pączki można u Was kupić tylko w tłusty czwartek, czy nie tylko w tłusty czwartek?
Robimy je w tłusty czwartek i w okolicach, czyli mniej więcej dwa trzy tygodnie przed i po.
A jakie pączki można u Was dostać?
Mamy fantastyczne cztery smaki. Marakuja kokos, bardzo yy, niedoceniany. Pistacja z maliną, czyli klasyk wśród klasyków. Mamy też zwykłą malinę, która jest przepyszna. I mój osobisty faworyt, czyli patissier z solonym karmelem.
Za nami w ogóle jest bardzo dużo pączków i mam takie pytanie orientacyjne. Ile pączków przewija się przez Wasze ręce w tłusty czwartek?
Tłusty czwartek, no są to tysiące. Konkretnie dzisiaj jest to około trzech tysięcy, nieco ponad.
Wiem też, że ten proces jest dosyć skomplikowany, bo tutaj się chwalili niektórzy, że siedzą już od trzeciej. Ile osób pracuje nad tym, żeby taki pączek mógł trafić do klienta?
Kurczę, tak naprawdę cały nasz zespół. Nas jest tutaj w sumie osiem albo siedem. <laughs> Nie, Nie jestem pewna, ale wszyscy tak naprawdę od paru dni na zmianę przychodzą tutaj, żeby ten tłusty czwartek w ogóle miał szansę się udać.
I jak taki pączek, jak proces powstawania takiego pączka u Was wygląda?
No, najpierw oczywiście przygotowujemy ciasto, chociaż warto by zacząć od tego, że zanim to ciasto mogło powstać, to musiało być około dwudziestu prób, żeby to ciasto doprowadzić do tak fantastycznej formy, w jakiej finalnie je mamy. A później właśnie najpierw robimy ciasto, co przy tłustym czwartku zajmuje osiem godzin na zrobienie wszystkich tych pączków, może nawet nieco więcej. Później ciasto musi się wygarować i garowanie to też jest proces, który trwa tak naprawdę kilka godzin. One całą noc muszą przeleżeć w specjalnej maszynie i dopiero po garowaniu są gotowe do smażenia. Smażenie to jest proces, który trwa tak naprawdę około trzech minut dla każdego pojedynczego pączka, no ale żeby usmażyć ich kilka tysięcy, to robi nam się parę godzin. Później są dopiero nadziewane po małym ostudzeniu. Nadziewanie to też jest proces, który, żeby nadzieć jedną blaszkę, no to w zależności od tego, kto je nadziewa, zazwyczaj od dziesięciu do piętnastu, dwudziestu minut. I po nadziewaniu i po polewie jest proces dekorowania i wtedy już śmiało mogą ruszyć do sprzedaży.
Miłość do pączków zrodziła się w czasie pracy w cukierni, aczkolwiek pieczenie było zawsze moim umiłowanym zajęciem i to jest jakby moje takie hobby, realizacja hobby, które zawsze chciałam spełnić.
A jakie pączki można u Was dostać? Tradycyjne czy takie bardziej pod trendy obecne?
To znaczy staramy się realizować też trendy. Na początku mieliśmy zawsze pączki ze śliwką, dodaliśmy ajerkoniak przez kilka lat. W tym roku mamy różę, ajerkoniak, powidło i pistację i malinę z różą.
Czy któryś z tych pączków cieszy się największym zainteresowaniem?
I jednak patrząc na zamówienia, które otrzymaliśmy, powidła górują zdecydowanie.
Czyli właśnie takie tradycyjne i domowe.
Tak, tradycyjne, domowe naj, najchętniej są kupowane przez naszych klientów.
A jeśli właśnie chodzi o Wasze pączki, to czy receptura na te pączki to jest jakiś Pani rodzinny przepis?
Tak, jest to bardzo stary przepis babciny, także jest to na pewno stara receptura.
A jak ocenia Pani urodzajność Łazarza, jeśli chodzi właśnie o pączki?
Sporo jest lokali, które oferują pączki. Mamy zresztą przy Rynku Łazarskim jest Pączuś i Kawusia, czyli stricte specjalizująca się kawiarnia pączkami. Natomiast myślę, że każdy ma w swoim rodzaju, tak?
Nie jestem w stanie tak powiedzieć dokładnie, bo nie próbowałam wszystkich, przyznaję szczerze, bo nawet nie mam czasu. <clears throat> Także staram się robić to swoje z sercem, z miłością i myślę, że mamy swoich klientów, tych, którzy wracają do nas co roku. No i myślę, że o to chodzi. Dla mnie to jest prawdziwa frajda i zadowolenie, że <clears throat> klienci wracają i chcą jeszcze. W zeszłym roku zrobiliśmy trzy tysiące ponad. Także jak na nas, na tak mały zespół było to bardzo dużo. Dzisiaj mamy już za sobą też około tysiąca, więc myślę, że może się cyfra powtórzy <laughs> z zeszłego roku.
Wracamy do punktu wyjścia. Jak już się zorientowaliśmy, na łazarskim rejonie jeszcze nie jest kolorowo, czekamy do przyjścia wiosny, ale jest na pewno bardzo, bardzo, bardzo słodko i bardzo tłusto. Także jeśli wy macie swoje ulubione cukiernie, pączkarnie albo kawiarnie na Łazarzu, koniecznie dajcie nam znać. A jeśli w innych miejscach Poznania albo w ogóle świata, to także czekamy na wasze komentarze. Do zobaczenia.